My Family's Hair chińskiej autorki Thei Lu to książeczka o bardzo prostej koncepcji. Pokazuje członków rodziny pod kątem ich fryzur. I właściwie ta prostota i oryginalność pomysłu zachwyciła nas. Również wykonanie, to jak fantazyjne są fryzury różnych członków rodziny i to jak te fryzury i sposoby noszenia włosów pokazują ich charakter, zainteresowania.
Jest tam siostra bohaterki, która codziennie zmienia swoją fryzurę, układając swoje włosy na kształt tego, co akurat lubi danego dnia jeść. Jest tata, który strzyże się co roku inaczej, w zależności od tego, jaką akurat ma ważną misję w życiu. Czy na przykład wujek, który pracuje gdzieś w jakimś open space, w małej przegródce, a w głębi dusza, duszy jest rockmanem i wyraża to właśnie swoją niestandardową fryzurą.
Narracja ukazana jest z perspektywy małego dziecka, które trochę fantazjuje, trochę sobie dopowiada.
To jest książka, która jest pochwałą różnorodności i jakiejś takiej, takich codziennych barw i wyrażania samego siebie przez to, co jest w zasadzie nam najbardziej dostępne, no czyli przez codzienny wygląd, przez włosy. I też zachęca do tego, żeby, żeby się różnić i żeby pokazywać te różnice i żeby nie bać się pokazywać innym także przez swój wygląd, że jesteśmy tacy, a nie inni. Książka jest świetnie narysowana, w bardzo przejrzysty sposób skonstruowana, z puentą, więc w zasadzie można powiedzieć, że niczego jej nie brakuje.